No i cóż.
Wziąć, nie miałem takiego dużego. Żeby wiesz,
Siedzimy w dzicy.
wsypać sól i to przyprawy, nie?
Stacja stoi. Ogień jest. Coś dla dzieci jest. Żarełko jest. MK przesolił.
Nie. Nie zrobię. Tylko musisz papryka wziąć, żeby zamieszać.
No i cóż, no.
No.
Tam się fryty robią. Na stanowisku Woody Majstra. Tu się będą zaraz robić schabowe. Nie byle gówno. W następnej paniereczce.
Walnij gorąco, aż mi włosy zaraz trzeba potem.
Posypane solą. No pieprzu tu brakuje, ale Paweł ma pieprz, to przypieprzymy trochę.
Masz zamieszaj. Trzymaj, weź zamieszaj.
Po teflonie tutaj nie wolno tym nożem, to trzeba patykiem.
Wow.
Zgiebki ten patyk.
No taki był pod ręką, no.
Dobry jest.
Możesz wziąć lepszy, nie ma problemu.
Mogę, ale mi się nie chce stać. Chociaż tu jest lepszy. O, teraz już go damy. I co, robimy schabszczaki, czy jeszcze?
No niech to się złapie trochę, postawimy to na boku, żeby wok przytrzymał temperaturę i...
Patera. Weź no to wyczyść, będzie to na panierkę. Może jest czyste. Tu jest panierka. Nie byle gówno ze sklepu, tylko HDMAD mielona ręcznie, bo ma być gruba. Jeszcze nie wzięliśmy orzeszków. No, Dealmaster chyba ci mówię, żebyś mi przypomniał.
Zapomniałem.
No właśnie, no i to jest tak, ten zapominający nie zapomina i nie przypomina, to tak jest, no.
Nie, dobra, to jest czyste.
O?
A ktoś coś położył, to było czyste na pewno? Bo ja miałem wyczyszczoną patelnię.
Nie wiem. No ale to będzie brudna, no życie, no.
Tak?
Nie wiem. Jak przeszczep, albo się przyjmie, albo nie. No i tak samo jest tu, albo będzie ujebane w piachu, albo nie.
Masz kamerę, spróbuj to dobre. Jeszcze nie trzeba dosadzić.
Ja bym tu pieprzu trochę.
Skąd wiesz, żebyś dał pieprzu, jak jeszcze nie żarłeś, na przykład. Co?
Kapkę soli i kapkę pieprzu. Będzie idealne.
Ale Krzyśkowi, poczekaj, bo macie ten złapmy benchmark jakiś.
Tak. B co?
Benchmark. O.
No. Ale dobre. <laughs>
Soli pieprzu?
No delikatnie.
Jest trochę, i to już pieprzne jest.
Jest pieprzne, bo ono było ostre, no.
Jest pieprzne, no.
Nie wiem, czym dawał, bo ja pamiętam, że pieprzu tak...
Ja proszę takie.
No to zostaje tak.
To taką maluteńką, o.
O, idealne.
I będzie. No weź to teraz na bok i smażymy schabowe. To niech sobie tam pyrka, ono jeszcze smaku nabierze, bo przejdzie ogniskiem i
Tak, zamieszamy to jeszcze.
Ale to będzie dobre wszystko.
patelnią. A teraz mamy drugą patelenkę.
A to musisz się nimi opiekować ty.
No to będę się opiekował. Kto tu piochu najebał? Kurwa ma.
Ty, no.
Nie, miałem czyściutką patelnię, ty coś położyłeś tutaj. Co położyłeś?
No jajco sam to położyłeś na tym.
Ni chuj, kto to się...
Ty położyłeś.
Mhm, na pewno.
No ty położyłeś, no. Mam nagrane, że to ty.
Krzysztof, naprawdę, kuźwa, ale taką amatorkę odstawiasz.
Bo najlepsze żarcie, nawet z Michelina, można popsuć po prostu piachem. Kiedyś szczupaka zabiłem <laughs> i go chciałem sobie na łowisku ładnie zrobić, żeby nie flaków nie rzucać potem kotowi. <laughs> I go piachem wytarłem w środku. No i teściu zrobił szczupoka. Nie dość, że niewymiarowy, to jeszcze strzelał cały czas w gębie, no.
Za kary.
Ale to będzie dobre.
Nie no, jebało się teraz tego. No.
Dobra, to jest ten.
Dobra, dawaj smalec.
No to mordo, masz tupa.
A jeszcze nie podam to?
Masz.
Czekaj. Muszę znaleźć jakieś takie optymalne miejsce.
To na pewno nie tu, bo zaraz będzie dół.
O.
O, tam się coś robi.
O.
Palenisko takie, tak?
No muszę... O dobra, tu jest.
Jebie amatorką, ale może być. MK, ja chyba tylko będę nagrywał, ty musisz to robić.
Naprawdę?
No.
Ile mi dałbyś tylko 1/3 kostkę?
Ho?
Za tyle?
No?
A, śmiało.
Nie żałuj tego. Ma być grubo. No widzisz, to się źle skończy.
O, teraz stoi dobrze.
Dobrze. Paweł. Ja mam gumkę na sobie, <laughs> możesz mi zdjąć?
Proszę.
To jest dobre już, MK?
Tak.
Używasz zielonych gumek?
Czego? Konamore truskawkowe.
Ja tylko czarne.
A czarne wyszczuplają.
Wiem.
Czekaj. Ryzykownie, co?
Mhm.
A ja lubię ryzykownie.
A nie wolisz tego na torbie. A chcesz stolik do tego?
Mordo, dawaj ten stolik nagle.
Ty, poczekaj, jeszcze będzie lepsze. Poczekaj. Patera.
O kurna. Nie, bo będziemy, poczekaj, za bardzo, bo mi się będzie kręcić. Pokaż.
A tu się no.
Tak, na miękkim stoi. Poczekaj, na pewno się śpiasz?
No ja tak, a nie wiem, czy teraz ty to kładłeś.
Dobra.
Nie no, sprawdź dokładnie.
Dobre jest, no. Trochę tam fałcy, no.
Wygląda dobrze.
To? Dobra.
Sypiemy?
No, ładuj.
Dawaj, bo tu już dochodzi.
Ataken z Iwita.
Chyba sam tarłeś, co?
Dobra, to no jasne, że tarłem. <laughs> Na pewno.
Tara i do bułki, nie?
Pa, gruba. O, to jest to. Ma być grube i uklepane, chamskie. Jak MK powiedział kiedyś, że mam chamskie ręce.
<laughs> Dłonie.
Dłoń, skórę.
<laughs> Skórę właściwie.
Skórę, no.
No.
Więc mam, pamiętajcie, mam skórę jak cham. Dawaj. Tylko nie powiem gdzie, no. O Jezu, jak on go uderzył mocno w twarz.
Ty, Maciek, to może na to deskę będziemy ją odkładali, co?
Tak, na deskę i odkładamy, jakie to będzie pro.
No, na deskę.
O.
Ty, ale to te pierwsze wybiorą te najgrubsze, bo to tak wychodzi, chyba że nie.
To tu jest, tu też są jeszcze grube.
Mówisz o sumach czy schabowych?
Nie, schabowych, sumy też. Pierwsze przyjdą dobre. Chociaż nie. Często przeskoczki bywały. W pierwszej turze takie, ale nie takie metry, tylko takie lepsze.
Nie podgarniaj, nie podgarniaj. To.
A potem byki.
A jakbyś dał tę kapustkę bliżej ognia, tak na siebie, to ona będzie się podgrzewała, a nie stygła, no.
Ale przeróżnie.
Tylko żebyś nie dostał do patelni, dzięki.
MK, może byś na jakiegoś szefa kuchni poszedł.
<laughs> Bo to godziny myślane, jak widać,
Masterchefa może.
<laughs> Nie.
działają.
I spoliłeś schabowego, tak działają. Gdzie masz widelec?
Nieprawda.
No spolił się już, no.
Nie, mu jeszcze braknie, zobacz.
Chyba tobie braknie.
Czekaj, może.
No.
Za wcześnie, spanikowałem.
Nie daj mu widelec właśnie. O, no tylko, ja widzisz, ja ten róg widziałem tylko.
Nie, to jest
Dobrze, no. Ale to za małe, tam nie ma ognia.
Ja się wpierdalam w kręcenie.
Trzymaj, MK.
Czekaj, nie, trzeba to przegrzebać.
Masz
Nie.
On coraz bardziej profesjonalny jest na tych wyprawach, nie?
porządny sprzęt. No.
Zobacz.
Człowiek się uczy całe życie.
O.
Ale najważniejsze, że wyciągasz wnioski z tego, nie?
Właśnie.
To jest suma zjeb, które wyhaczysz w życiu.
Co?
<laughs> To jak robisz coś, to jest suma zjeb, które wyhaczysz.
<laughs> Słuchaj, zjeb, tak. No bo to... A dzisiaj to same pochwały były. Bo one tak dzisiaj stoją, pro.
Dzisiaj był innowatorski co?
Ale one tak dzisiaj stoją, że...
Gdybyśmy mogli wam powiedzieć, to i tak byście nie uwierzyli.
No, mogę przyjmować zakłady na przykład.
No, kto w to uwierzy, Maciek?
Gorzej jak nic nie będzie, ale to jest niemożliwe.
Patrz, jak ona fajnie chodzi
Nie wierzę.
No.
teraz, widzisz to?
Nie, poli się, ej, poli się od tej strony.
Nie obrało.
Masz widelec tu. Będzie ci dużo wygodniej. O, jeszcze chwilę. Pierwsze wiecie kto je? <laughs> Frajery.
Najgrubszy.
Przez to, że jestem samozwańczym królem szmaciarzy, pierwszy jem.
A masz naszykowany jakiś... A nie, tu dostaniesz, ale musisz mieć miskę na kapustę.
Mordo, no. Jaką kapustę? Prosto do mordki będę se wrzucał.
Ma.
Nie, no musisz kuźwa mieć to zorganizować. Masz, dobra.
<laughs> Cicho jest, już wiecie. Widzicie? Najważniejsze jest, żeby był pomysł.
Być miernym. <laughs>
I jak jesteście jak ryneczek Lidla, czy jak warzywo, to każdy coś wam podrzuci. No tę miskę, ten nałoży.
Masz łyżkę, czy chcesz?
Co?
Wolisz łyżkę, czy widelec?
Ja mam łyżkę.
<laughs> Jeły.
Poczekaj, jeszcze łyżkę.
Co?
Co chcesz?
Poczekaj, to chcę. Chyba nie, łyżkę.
Ale będziesz miał kapustkę, pamiętaj.
No, to chcę łyżkę. Nie, powiem wam tak. W tych Michelinach to oni naprawdę mało widzieli, no.
Jest i łyżka.
I mówię to świadomie.
Maćko, trzymaj.
Ja pierdzielę łyżkę, ty nie wiem co on robi.
O, i tu już zaczyna być dobry powoli.
I tak, a weź go pośgaj trochę tak, chlas chlas, on wtedy
Nie, nie, nie
Tak.
pośgaj go, pośgaj, puści białego, zobaczysz.
dźgaj go.
A czemu nie?
Lepsze soki w środku jak siedzi, to się tak wie.
A ile razy zrobiłeś takiego? <laughs>
Tak?
O, trochę schabowych w życiu usmażyłem.
Tak?
No szkoda, że nie nam, no.
Nie kojarzę takiego wiesz.
Następnym razem.
No, a nas razem to wie. Tu będzie albo nie będzie, a to trzeba żyć teraz, no jesteśmy tu, na stacji, no. Dawaj, już, nie pol go. Już, dawaj.
Nie, bo jeszcze to jest surowy, zawsze jest różowe.
Proszę cię, dawaj go, chłopie, on już jest dawno temu, już jest...
Ale możesz mi zaufać, żebym ci zrobił dobrego po prostu.
Nie, nie ufam ci w ogóle, dawaj mi go. Ja chcę takiego.
On jeszcze raz musi być przekręcony.
Nie chcę dup, no nie. Ja ci wpieprzam jedzenie, dawaj mi to, ja chcę go, ja go chcę teraz, no. Nie przeciągaj mi go, bo cię tą patelnią Daj mi go już, chcę go.
Poczekaj. Bądź cierpliwy, bądź. Poczekaj, go liznę go tylko.
Dawaj go. W dupie mam, no nie chcę. Kurwa, ja bym sobie zamówił steka akurat średniego, a bym dostał jakiegoś przepalonego, no.
No,
Kapustę jeszcze chyba trzeba, nie?
O, dawaj, masz, no.
No weź, co ty mi za gówno dajesz?
O, proszę bardzo. I tak.
no.
Tym oto sposobem zostałem nakarmiony.
Dawaj następnego bierz wyżej.
Ale nie za darmo, bo tutaj też pracuje się w kuchni, no.
O, ten duży. To dla mastera, bo on dzisiaj kebaba chciał.
Ta?
No.
Jeszcze te.
Starczy mu, zobacz jak on wygląda.
Już, chłopie, spójrz, ja się odchudza, mordo.
I na to tego...
Dobra.
Chcesz go na pół przekroić ci?
Zwariowałeś? Całego chcę, no.
Całego.
Jak? No ja. Ja chcę na chleb.
Nie no, jest bądź fit i nie jest węgli.
Dobra, wejdę.